Ja oczywiście mam stronę Berszak na moim kanale, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku Lava Rises. Nie trafiłem. Niestety muszę zabić liski. Mają ciekawe przedmioty. Złodzieju, zostaw moją netherite'ową motykę. Te liski coś mają. W większości, ten na przykład. Nie wiem co ma, nie widzę. Przepraszam. Ale kilofik z tego mamy. Przepraszam ciebie, lisko, ale kilofik z ciebie mam. A ten dropi ziemniaczka. Coś diamentowego ma. Chodź tu. Tym mieczem. Ma też coś fajnego. Chodź tu. Kung się biały. Perełka i mieczyk. Coś tam siada, coś tam siada. Mamy perełkę, mamy mieczyk, znaczy mamy kilofik i żelazne narzędzia teraz dodatkowe. Czekaj, czekaj, czekajcie. Perełka za motykę. Łopata, żeby te bloki zbierać, siekierka. Powtórz lata w żelaznym secie całym. Ja potrzebuję bloków, potrzebuję żelaza, żebyśmy mogli po prostu wystartować jak najszybciej. Dla was na 11 poziomie jesteśmy na 87, mamy chwilę czasu więcej. Tych trochę czasu w sumie mamy. Też dirt się nam przyda. Tej fontanna życzeń. Lucky bloki są jak z normalnej gierki. Czy jak z normalnych Lucky bloków tak naprawdę drop bynajmniej wygląda na taki sam. Nie to powiem, że sam. To się chłop pierwszy buduje wysoko. No słuchajcie, zobaczymy. Pierwszy odcinek taki robię sobie z ciekawości. Zobaczymy, jak się przyjmie. Ten drugi się buduje. Tam jeszcze wioska dodatkowo. Ciekawe, ciekawe ile nam dało. Mamy już trochę bloków. Myślę, że można powoli. Lawa jest na 11 poziomie, ale powoli się zacząć budować. Żeby sobie pójść na wyższy poziom, gdzie tam sobie po prostu zrobimy jakąś bazę minimalną, jakieś lucky bloki sobie otworzymy i wszystko. Zrobienie lucky bloki zaraz będą dalej nam do eku wpadać, co jest ciekawe. A jak już lawa jest na 25, to jest 100 kratek nad lawą. Ktoś ma róg. To słychać. Ale liski dają naprawdę fajny drop z tego, co zauważyłem. Jak ktoś ma piramidkę. I TNT. Chłop ledwo przeżył.
Ale bloki złota zawsze jakiś set. My mamy tylko perełkę póki co jedną. Tak, żeby lepiej wykorzystać. Czy się jeszcze osoba buduje na lewo ode mnie? Tak to chyba nikt. Tutaj chłop też się buduje. Nie wiem, na jaką wysokość się budować tak naprawdę. Nie mam pomysłu. Już na 200 kratce. Idę jak chłop chyba jak najwyżej. Czy to nie najlepszy pomysł? Aktualnie. Deskami trochę. Tu się jeden chłop buduje, pode mną chyba nikt. 50 jest limit? Nie. To jest limit. Się buduję w tamtą stronę trochę i sobie zaraz wyspę powiększymy lekko. Tam dwóch chłopów działa, chyba razem z tego co widzę. Enchanting. I moby chyba. Nie mogę sobie postawić enchantu, musiałbym kratkę niżej to zrobić. A kysz stąd. Już ja cię tu chcę. Sharpness. I lucky block nam wpadł. Bookshelf to się zbytnio nie przyda. Ale powoli się mogę przemieszczać. Gdzieś w dalsze okolice. Tutaj trzeci chłop już się buduje. Do tych kolegów, więc a ja nie chcę się bić z trzema naraz, no. Nie przesadzajmy. Aż tak to nie przesadzajmy. A nie mam czym ich strapować nawet w razie co. Podniosłem enchant. Będzie taki tunelik tutaj. Na razie zostanę przy tych trzech. Może nie będzie aż tak źle. Udałoby się crafting zrobić, tyle wiem. Ale na razie to musimy czekać, aż właśnie nam drewno wróci. Jest lucky block. TNT. Nie mam zapalary. Gdybym miał zapalary, to byłaby piękna akcja. Ja tam po prostu skakuję, że ten TNT rozwalam i Byłoby git, ale no nie mamy na razie. Może jeszcze dropnie. Szwer te bloki. Crafting sobie postawić, postawić sobie chociaż jedne drabinki. W razie na klacza. Bloków mamy tutaj. Łopaty sobie odsunę. Czy obok mnie się nikt nie buduje? Nikt się nie buduje na razie. Tutaj chłopo niedaleko jest. Lawa już na 73. Tak naprawdę powoli wchodzi tam. Tam zostało dwóch? Czym się zdaje? No i tak wygląda. Lucky block. Villager, czego nie możemy nic wymienić. PvP jeszcze nie ma chyba. No nie mam nic do wymiany. Chce się bić, chłopie? Mogę to rozegrać taktycznie. W razie co. Lepiej, że tu dziurkę zrobię może. Może tego nie zauważam akurat. Ty, nie idź tam no. Ty jesteś mój. Damy kolejnego ziomka. Jestem jedyny bez seta chyba. Nie wiem, jakim cudem niektórzy mają sety. Czy tylko ja mam takiego pecha w sumie. To jest lucky bloki zapalara, ja ich rozwalać. Próbuję. Sio. Sio, no. Sio. Sio mi stąd. Sio. O Jezus. Misnąłem. Nie sklaczuję. Nie ma szans. No i GG. Próbowałem. Ja się tak skupiłem, żeby tą ostatnią akcję udać, a to nie wyszło, widzowie. Lava jest tak średnio chyba dla mnie.
Leave. No i co? Czy mogę zagrać od razu? Czy teraz trzeba czekać na nową gierkę? Trzeba czekać. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podoba. Jeśli chcecie zobaczyć więcej moich głupich gier na Lava Rises, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, zostawienia komentarza. A ja wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w tym odcinku. Hej, hej!